Witam serdecznie. Laguna Beach, Hotel Montage, Global Leadership Summit Morindy 2015. Dzisiaj kilka słów o niespodziankach, niezwykłych niespodziankach, wyjątkowych niespodziankach. Lubimy, kiedy jesteśmy zaskakiwani, kiedy pojawiają się rzeczy no, bardzo pozytywnie nas zaskakujące, wręcz wypełniające gdzieś nasze marzenia, sprawiające, że ileś tam rzeczy składa się jeszcze w lepszą całość, większą całość. To wszystko, o czym myśleliśmy, to wszystko, co sobie zakładaliśmy, co planowaliśmy. I wczoraj była <clears throat> w czasie pierwszej sesji, mieliśmy ten wieczór powitalny, mieliśmy taką krótką sesję półgodzinną, ale byliśmy świadkami niesamowitego wydarzenia, niesamowitego, dlatego że gośćmi tej sesji, tak jak i całego tego spotkania, podobnie jak konwencji, która będzie później od środy, byli prezydent Polinezji Francuskiej wraz ze swoją żoną, jako główni reprezentanci Polinezji Francuskiej. Był minister rolnictwa Polinezji Francuskiej wraz ze swoją żoną. Było wielu przedstawicieli z Polinezji Francuskiej. I ta relacja, która jest między nimi a Johnem Wadsworthem, a założycielami, sposób, w jaki wypowiadali się ze sceny, to wszystko, o czym mówili, było tak niesamowite, było tak niezwykłe. Okazuje się, że ta przyjaźń trwa już wiele lat, praktycznie 20 lat, kiedy prezydent Polinezji Francuskiej opowiadał o Morindzie, o wpływie Morindy, potężnym wpływie Morindy na jego kraj. Mówił to z taką emocją, z taką radością, z takim wręcz szczęściem, że jest taka firma jak Morinda, która tak wiele fantastycznych rzeczy robi dla jego kraju. I było to dla nas no, niesamowicie budujące i było to niesamowitą niespodzianką, no, czymś naprawdę niezwykłym. Prezydent kraju, urzędujący prezydent kraju w firmie, przywiązany do firmy, wdzięczny firmie, korporacji, prawda? Nie, rzecz niespotykana wręcz, niespotykana. Przywozi ministrów rządu na imprezę. No fantastyczne rzeczy. Czeka nas jeszcze wiele, wiele, wiele innych wspaniałych rzeczy, bo przyleciała też wielka grupa dzieci zaproszona przez Morindę, dzieci z Polinezji Francuskiej, dzieci, które będą teraz spędziły już 2 dni, 3 dni praktycznie w Disneylandzie i no niesamowite rzeczy, niesamowite rzeczy. To akurat jedzie pan, który porządki robi i mnie troszkę przygłusił. W każdym bądź razie fantastyczne niespodzianki, fantastyczne rzeczy, fantastyczna sprawa, fantastyczny wyjazd. Naprawdę niesamowite, niesamowite sprawy. Rzut okiem tylko tutaj leciutkim i zaczynamy zaraz sesję o 9:00, więc tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na kolejnym Kijkowym Szlaku.